Hejterzy też, wy tam też jakby czekajcie, bo wy tak bardzo chcieli, żeby ja zostałem wysłany do Rosji z powrotem. Dla was to też będzie ciekawa informacja. Decyzja w sprawie, dalej numer mojej sprawy, została wydana. Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, <laughs> na temat mojej ochrony międzynarodowej. Wszyscy pytacie i w końcu, w końcu to się stało. Ale zanim zacznę o tym <laughs> opowiadać, bo, ja, bo w końcu zrozumiecie, o co w ogóle chodzi. Chciałbym powiedzieć taką rzecz. W ogóle, jak to się stało. Wkrótce, bardzo wkrótce i co w ogóle było w ciągu tych dwóch lat. Na początku, jak wszyscy pamiętacie, przyjechałem do Polski, miałem wiz- wizę pracową, pracowałem tu, jak pamiętam, cały, no w sensie ja miałem małą firmę i w pracy byłem z tej wizy i byłem cały rok. Potem zdecydowałem, że no nie, to ja już nie mogę wrócić, bo ja nagrywam odcinki na takie tematy, za które ludzie w Rosji trafiają do więzienia i jeśli oni mówią tak samo. I oczywiście ja zdecydowałem, że po prostu z powrotem do Rosji to dla mnie niebezpieczne. I, i jak to jechać, tak? No i co? Ja zdecydowałem, że trzeba złożyć wniosek o ochronie międzynarodowej. Złożyłem ten wniosek po tym, jak to w ogóle. Przychodzisz do Straży Granicznego, dzwonisz do, do, do drzwi, mówisz, ja chcę złożyć ten wniosek. Oni tam robią wszystkie rzeczy, tam sprawdzają, co w ogóle tam to trzeba sprawdzić. I krótkie pytanie, tam krótki wywiad masz, potem masz taką, wiecie, główny wywiad. Pół roku czekałem, przyszedłem do tego głównego wywiadu. On był w Warszawie. No i dokładnie z tego powodu przeprowadziłem się do Warszawy, bo po prostu codziennie tam, no nie, dobra, nie codziennie, co miesiąc, co drugi miesiąc trzeba do urzędu je, je, jechać i tam coś złożyć, jakiś wniosek, coś tam, coś tam zrobić i tak dalej. I jeśli by mieszkałbym w Gdańsku, oczywiście można byłoby to robić jakby za pomocą poczty, ale wiecie, wszystkie te rzeczy, praca z urzędem, tak powiem, lepiej, żeby iść samo, samemu, no dla mnie to po prostu spokojnie, tak powiem. Przychodzisz w okienko, oddajesz wszystkie listy i nie liczysz na jakiegoś tam listonosza, który w ogóle może tam gdzieś tam coś z nim stać. Z tego powodu przy, przeprowadziłem się do Warszawy i dalej tak robiłem. Ten wywiad był długi, cztery i pół godziny, chyba ponad pięć godzin, wydaje mi się, coś tak. Rozmawiałem z pracownikiem urzędu i z tłumaczem, chociaż ja mogłem wszystko i bez tłumacza to zrobić, ale lepiej tłumaczy też, no jakby zaprosić, bo on darmowy. I po prostu mówiłem, dlaczego powinien tu zostać, moim zdaniem. No i co? Dalej trzeba po prostu czekać.
Co tam będzie dalej. I jak powiedziałem wcześniej, to było dwudziestego trzeciego roku w maju, czyli jeszcze dwa miesiące do pełnych tych dwóch lat. No i co? Na co, wydaje mi się, co cztery miesiące chyba ja dostawałem taki list, w którym napisane, że słuchaj, Wiaczesław, jeszcze nie, nie mamy decyzji po twojemu temu w sprawie twojej ochrony międzynarodowej na temat tego i z tego powodu nie możemy, więc czekaj jeszcze i tam pół roku lub cztery miesiące lub pięć miesięcy, tam oni, dostajesz takiego lista od listonosza. Po tym, kiedy ta data już była, czyli ty już czekasz pół roku, dalej otrzymasz następny list, na którym napisano, przepraszam, nie możemy. Jakby jeszcze decyzja nie jest jakby gotowa, <laughs> jeszcze trzeba poczekać do takiego tam, nie wiem, jeszcze tam pół roku. Czekam jeszcze pół roku. Jeszcze raz dostaję taką samą listę. I dostawałem, dostawałem takie listy i kiedy ostatnia data była, ja czekałem na kolejny podobny list, ale go nie było. Czyli w ogóle nie dostałem żadnego lista. I dalej jeszcze, wydaje mi się, rok, ponad rok ja po prostu nic nie robiłem, czekałem. No, wyda- wydawało mi się, że tam Białorusini czekają na ochronę międzynarodową, tak samo Ukraińcy też i ja jeszcze, jeszcze niektórzy Rosjanie też przyjechali, więc kolejka duża. I zdecydowałem, że nie, bo, nie będę po prostu przeszkadzał, niech wszystko będzie jak trzeba. Zgodnie z prawem piętnaście miesięcy maksymalny czas oczekiwania na decyzję. Ja dzisiaj to już dwadzieścia, dwadzieścia dwa miesiące, jak czekam. I kiedy ja już czekałem, kiedy był dwudziesty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy miesiąc, chociaż maksymalne to piętnaście, dalej to niezgodnie z prawem, ale ja pomyślałem, że nie, jak powiedziałem wcześniej, nie będę przeszkadzał, po prostu będę czekał. No i czekałem, czekałem i zdecydowałem, że trzeba zadzwonić do, juri, do prawnika, porozmawiać, dzwonił, który tylko w sprawach ochrony międzynarodowych pracuje. I on powiedział, że to tak, tak się bywa, że po prostu mogli gdzieś tam twój, jakby twój ten dzieło, czyli o twoje sprawy, wszystkie te papiery. Być może oni już tam wszystko podpisali, już wszystko, decyzja wydana, ale po prostu oni tam zgubili gdzieś tam, nie wiem, oni po prostu leżą tam i trzeba po prostu jakby powiadomienie takie wysłać, że hej, jak coś ja czekam. Ja zdecydowałem, no dobra. Ja poszedłem, powiedziałem, czyli wysłałem taką listę, też poszedłem do urzędu, wrzuciłem. I Miesiąc czekałem. Czekałem, nic nie było. Nic nie było. Potem poszedłem jeszcze jeden list, taki już bardziej poważny, napisałem. Też poszedłem, wrzuciłem i na następny dzień, czyli wczoraj, ja dwadzieścia dwa miesiące czekałem, dwa roka, dwa lata, dwa roka. Czekałem i e, takiego dostałem es em es-a. Decyzja w sprawie, dalej numer mojej sprawy, została wydana. Oczekuj na korespondencję lub es em es. Jeśli masz pełno, pełnomocnika, decyzja zostanie wysłana na jego adres. Nie mam. Więc wiadomość automatyczna, prosimy na nią nie odpowiadać. Czyli decyzja wydana. Co, co, co w ogóle może być w tej decyzji, tak? Tam trzy e, wariacje, tak powiem. Co tam może być napisane na tym liście. E, główne, co nas interesuje, tak? Pierwsze to, że e, oj, to no to trzeba po polsku, bo ja wiem, jak to po rosyjsku. E, pierwsze, że ja dostaję e, takiego statusu. Po drugie, że ja nie dostaję statusu uchodźcy, a dostaję вот takiego statusu, czyli tam napisane, że uzupełniająca ochrona, coś w tym stylu. I trzeci status w ogóle żadnej ochrony, nie uchodźcy i w ogóle jakby, no co ty przyszedłeś, nie, może, nie możesz dalej zostać w Polsce. Teraz porozmawiajmy o tych wszystkich. Ja jak coś jeszcze nie wiem, ja czekam na listonosza. <laughs> I tyle. Czyli listonosz powinien przyjść i w, do, w ręki wrzucić, wrzucić mnie te, ten e, papier i będziemy z wami go otworzywać. Czyli ja po prostu kamerę jakby włączę i będę otworzywał, jakby patrzeć, czytać, co tam napisane i to będzie chyba nie w kolejnym odcinku, bo wydaje mi się następny tydzień jeszcze cały trzeba czekać. Вот pierwszy taki status. Co on daje? Ja mogę od razu iść i zrobić karty pobytu na trzy roka, na trzy lata, roka, lata i tak samo paszport konwencji żenewskiej, czyli jak uchodźca taki prawdziwy i mogę z nim podróżować. Po prostu pokazujesz jego tam na granicach i wszyscy wow, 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 okej, proszę bardzo, welcome to <laughs> do naszego kraju. I jakby można w taki sposób podróżować. To takie plusy tego. Minusów tam żadnych. Dalej, Drugi, druga wariacja, że przepraszam, nie wystarczy twoich dowodów dla tego, żeby być uchodźcem, ale wystarczy, żeby być z ochrony tej uzupełniającej. I tutaj w takim razie ja mogę, to też super, czyli też możesz zostać w Polsce. I oczywiście ja nie dostaję tego paszportu, o którym powiedziałem w, po pierwszym, w pierwszym przypadku tej konwencji żenewskiej. Ja mogę zrobić tylko paszport podróżniczy polski dla uchodźcy, jakby to inny, trochę inny dokument. Dalej, trzeci. Trzeci punkt, w którym napisane, że po prostu żadnej ochrony. W takim razie trzeba iść dalej w inny, tam nie wiem, instancji, tak powiemy po rosyjsku, czyli po prostu apelacja taka i dalej tam walczysz papierowo ze wszystkim tym. Co robić, jeśli pierwszy? Jakby po prostu, no dostałeś i dostałeś, super. Kto może dostać ten pierwszy punkt, tak? Ludzie medyjni, czyli blogerzy, którzy naprawdę tam, jak ja zrozumiałem, być może tam jeszcze coś, ludzie medyjni, którzy mają tam blogi, duże wyświetlenia i tak dalej, którzy przeciwko Putinu i jeszcze jakieś, nie tylko Putin, po prostu władz lub to, co nie podoba się władzom. Tak samo oni powinni jakby już poszukiwany być, tam ten list gończy <laughs> w Rosji już powinien być. Ja nie mam takiego listu, jakby oficjalnie mnie nie, jakby nie szukają w Rosji, bo w Rosji tak to działa, oni wiedzą, że jeśli teraz oficjalnie będziemy go szukać, to on może bardzo łatwo dostać ochronę międzynarodową lub jakiegoś, nie wiem, tam azylu w, tam w Niemczech lub w Ameryce, gdzie on tam pojechał. I on na pewno nie, no, nie wróci. Ale jeśli oni nie szukają go oficjalnie w Rosji, to i ciężko dostać ten pierwszy punkt, bo ci w ogóle nic, nikt nie szuka. Co ty pytasz o nas o ochronie międzynarodowej? I z tego powodu e, oni nie robią to, oni oficjalnie cię nie szukają, ale potem, kiedy wrócisz, kiedy twój paszport straci ten e, datę ważności, ty jakby powinien iść do ambasady, ale w ambasadzie teraz mówią, przepraszam, tylko w Rosji można to zrobić. I oczywi- oczywiście, jak tylko wylądujesz gdzieś tam w Rosji lub przekroczysz granicę, proszę bardzo, do więzienia. I od razu tam e, siedzisz tam trzy cztery godziny, oni robią takie listy, że teraz jesteś poszukiwany i proszę bardzo, do więzienia. I tak to było. I teraz to robią ludzie, na przykład, no tam dużo, dużo, dużo takich e, przypadków już w Rosji za ostatnie trzy lata. E, co jeszcze?
Jakby to, kto może dostać pierwszy, tak? Ten punkt. Drugi punkt, o, o którym powiedziałem. Ten punkt, jak powiedziałem, jeśli nie wystarczy tych papierów, żeby dać ten pierwszy status, dają drugi. I to też super, jakby po prostu żyjesz normalnie siebie, pracujesz, żyjesz, podróżujesz, tylko nie w tych krajach, do których nie trzeba jechać, z którym Rosja na przykład, z którymi w sojusznikach. Wydaje mi się, teraz do Stanów Zjednoczonych <laughs> nie można jechać. I takim, w takim razie i w pierwszym, i w drugim przypadku, i w pierwszej tej odpowiedzi, i w drugiej, ja mogę po prostu tu żyć, mieszkać w Polsce, dopóki w Rosji wszystko nie będzie super, czyli nie będzie tej dyktatury i wszystko to, o czym ja powiedziałem, zgodnie z czym ja nie mogę jakby wyjechać. Z tych powodów ja nie mogę wrócić do Rosji i dopóki te powody są w Rosji, ja nie mogę wrócić i e, cały czas ten będę mieszkał w Polsce, mam legalny status. Ale ja mam jeszcze pięć lat. Jeśli oficjalnie tu legalnie mieszkam pięć lat, a ja już mieszkam trzy, to ja, jak ja zrozumiałem, jeszcze dwa lata i można będzie już iść, lub trzy lata, nie pamiętam, jeszcze potrzebne, iść, e, robić te wszystkie matury e, historii, język i już paszport polski jakby robić. To też e, nie wiem dokładnie ile lat, to trzeba sprawdzić, ale ja chcę, dlaczego to mówię, że jakby nie trzeba czekać, kiedy w Rosji wszystko będzie w porządku, bo to można czekać czterdzieści lat, nie wiem, tam sto lat, być może nigdy nie będzie. I z tego powodu można zrobić paszport, jak ja i chcę. I co mamy? Podsumowując to wszystko, mój prawnik mówi, że wydaje, wydaje się, że ja dostanę ten pierwszy. Ja z tego powodu, że ja byłem w wojsku rosyjskim, ale moje papiery, że ja tam byłem, i taki e, wojenny bilet, tak się nazywa, ten wojenny bilet w Rosji został. To po pierwsze. Ja nie mogę go, to, go tu pokazać, więc ja tylko na słowach moich powiedziałem i zdjęcie pokazałem, e, wydałem, że ja służyłem w wojsku rosyjskim na przykład. No i z tego powodu, jeśli ja teraz wracam, mogą tam, nie wiem, do wojny lub tam do jeszcze coś wrzucić. To po pierwsze. Czyli e, ja nie mam takiego dokumentu, żeby to było dowodem tym, że ja służyłem w wojsku rosyjskim. To po pierwsze. Po drugie, e, ja nie jestem poszukiwany w Rosji.
Też pierwszy ten punkt trzeba, żeby taki jakby, no żeby ja byłem poszukiwany. Ja nie jestem poszukiwany. To też słabo dla pierwszego punktu, że ja nie mam takiej papiery. Tak samo ja nie byłem w więzieniu i nikt mnie nie aresztował w Rosji, kiedy ja byłem w Rosji. Z tego powodu też słabo dla pierwszego punktu. Więc moim zdaniem tylko trafia tu do pierwszego tego punktu, że jestem blogerem, który mówi o Rosji i jak to prawdziwo wszystko tam się jest, o zwykłych rzeczach, ale te zwykłe rzeczy nie podoba się tym politykom i ja dodałem te dowody, co z tymi teraz ludźmi, którzy tak samo mówili jak ja i co oni tam teraz robią, w sensie <laughs> gdzie oni teraz znajdują się w Rosji, w więzieniu. I takich bardzo dużo ja pokazałem wszystko, co się, co zgodnie z tym. Więc uh, tylko ten punkt jakby do tego pierwszego trafia, trafił. Drugi punkt bardzo po, jakby podobny do niego, że można go dostać i wydaje mi się, że ja też mogę dostać ten drugi, bo ochrona taka uzupełniająca, ona bardziej odpowiada moim zdaniem, bo ja, na mój kanał na przykład i on bardzo, bardzo jakby trafia do tego, do, do, do tego punktu, ale tak samo Miedwiediew i sam Putin i nasi urzędniki, urzędnicy w Rosji, oni mówili, że ludzie, którzy zdradzili nas i wyjechali do zachodu, tam z Rosji, to jakby jesteście zdrajcami, jeśli wrócicie, no będzie bardzo źle dla was wszystko. I to oni sami napisali w swoich sieciach społecznościowych, a Putin to mówił dla media. Więc to też jakby nie trzeba być blogerzem, żeby dostać taki, taki odpowiedź od swojego państwa. Ja wyjechałem, niektórzy też wyjechali, kiedy rozpoczęła się wojna, ja wyjechałem za tam tydzień, za dwa tygodnie do rozpoczęcia. I tak się stało, ja nie wyrzuciłem. Czyli ich zdaniem rosyjskiego państwa, a także byliśmy na zachodzie, ale jak tylko zaczęła się wojna, powinni byliśmy wyjechać do Rosji, bo nie popieramy to, co się dzieje tam na zachodzie. Popieramy Rosję. Z ich punktu widzenia powinniśmy byli tak zrobić. Nie, jeśli, jeśli to nie zrobiłeś, dalej siedzisz tam rok, dwa, trzy lata, no czekamy na ciebie w Rosji. Więc tylko to wydaje mi się, tam jeszcze kilka punktów było, ja nie będę mówił o wszystkich, tam pięć punktów dodałem, z jakiego powodu, nawet każdy punkt trafia w to, że ja powinien tu zostać, ale ja przygotowałem pięć, to wszystko związane z polityką oczywiście i tyle. No i dwa, dwadzieścia dwa, oj, tak, dwadzieścia dwa miesiące, dzisiaj dwudziestego drugiego lutego, dwudziestego pierwszego decyzja została wydana, teraz mamy co? Sobotę, więc Oczywiście wydaje mi się, że żadnego listu dzisiaj nie dostanę. Jutro też, a z poniedziałka można będzie już czekać. Tak samo ja chcę dodać, że ja nie na sto procent jestem pewien, że tam będzie tylko pozytywna decyzja. Tak samo mogą powiedzieć, że jeszcze nie. Jakby, przepraszam, nie dodałeś dowodów, ale no to dla mnie będzie bardzo dziwne, chociaż ja i mam jeszcze a, taki zestaw papierów i dowodów, które ja mogę wysłać jeszcze. I tam jeszcze bardziej punktów, bo ja wtedy, kiedy ja to wyda- wszystkie te papiery pokazywałem, dowody moi, wtedy jeszcze był tylko, wydaje mi się, rok i pół tej wojny było. Lub w ogóle tylko pół. Pół roku chyba wtedy tylko było tej wojny, ta wojna trwała. A za dwa i pół roku tyle nowych praw w Rosji, tyle nowych słów powiedzieli te państwo rosyjskie wobec mnie i ludziom takich jak ja. Więc będziemy czekać. Cóż, następny tydzień czekamy i będziemy po prostu tak samo, tu kamera, tu ten papier, ja otworzę to i zaczytam po raz pierwszy razem z wami. Co tam będzie napisane, ja nie wiem. Więc dwadzieścia dwa miesiące, czyli ponad dwa lata, czekałem na to, no i pozostało czekać chyba tydzień. Dziękuję bardzo, no i trzymamy kciuki <laughs> za to, co będzie. Hejterzy też, wy tam też jakby czekajcie, być może będzie jakieś negatywne decyzje. Wy tak bardzo chcieli, żeby ja zostałem wysłany do Rosji z powrotem. Dla was to też będzie ciekawa informacja. Do widzenia.